Siemano, witajcie, z tej strony Marcel Gitara i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale Marcel Gitara Team. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć kilka rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że od 2 dni jest na moim kanale Marcel Gitara Marcel X ten teledysk Marcel Gitara Mikołaju Hej. Więc tak, zapraszam do obejrzenia go. Link do tego teledysku będzie w opisie. Od dzisiaj zaczynamy blogi na tym kanale, świąteczne blogi, i będę próbował je nagrywać do 24 grudnia. Więc tak, chcę wam jeszcze tylko powiedzieć, że od kilku dni jest już moja nowa strona w internecie. Też będzie link do tej strony w opisie. Będzie powiedziane w opisie, co tam, jak możecie dostać się na tą stronę. I tylko jeszcze Instagram będzie w opisie również. Link do tego Instagrama też jest w opisie. No i do zobaczenia. No i obserwujcie mnie na Instagramie. No i